Cześć, nazywam się Łukasz Zembik i od 10 lat zajmuję się zawodowym inwestowaniem. Jeszcze dłużej natomiast uprawiam wspinaczkę sportową i jak się okazuje, ta dyscyplina sportu ma wiele wspólnego z tradingiem. Wyniki w sporcie to wypadkowa wielu działań, to efekt treningów, zaciskania zębów, regularności i cierpliwości. W tradingu jest dokładnie tak samo. Sukces również nie jest dziełem przypadku. Stoi za nim praca i wytrwałość. Do tradingu podchodzę w taki sam sposób jak do wspinaczki sportowej. W pierwszej kolejności pamiętam o bezpieczeństwie. Następnie realizuję założony plan i staram się stale podnosić swoje umiejętności. W inwestowaniu tak samo jak w skałach czy na ścianie wspinaczkowej powinieneś pamiętać o tym, co najważniejsze. Ochrona zainwestowanego kapitału, tak jak ochrona życia i zdrowia, powinny stać na pierwszym miejscu. Kluczem we wspinaczce jest również pozytywne nastawienie i radzenie sobie ze strachem przed odpadnięciem. W tradingu jest podobnie, możesz mieć najlepszą technikę inwestycyjną, a i tak ograniczenia znajdujące się w Twojej głowie nie pozwolą Ci na odniesienie sukcesu. Dlatego pozbądź się tych ograniczeń i dołącz do webinaru Inwestuj jak zawodowiec, który poprowadzę 14 oraz 15 maja o godzinie 18:00. Pokażę Ci, w jaki sposób zarządzać kapitałem oraz emocjami. Dołącz już dziś.